Chcecie czy nie, muszę o tym wiatraku trochę pogadać, bo jechałem 5 km od trasy, czyli 10 w sumie nadrobiłem, żeby ten wiatrak znaleźć. Swoją drogą, kochani włodarze ścieżek rowerowych i miast, jeśli stawiacie tablicę, że jest ciekawy obiekt, na przykład wiatrak w Korycicach chyba, to napiszcie jak daleko, błagam. Wiatrak piękny, niestety już jest 19. Ja nie mam jeszcze, ani nie jestem tam, gdzie chciałem być, ani nie mam miejsca do spania, ale wiatrak wam pokażę. To jest spód wiatraku. Niestety nie da się, wiatraka, kurczę. Niestety nie da się od niego oddalić, bo tu jest płot, o, zamknięte. Mogę go wam pokazywać tylko w ten sposób i trochę lepiej od tyłu. Pokażę wam go od tyłu. Jest śliczny i w bardzo dobrym stanie. A zaraz, o, idzie pan, zaraz zapytamy, jak stary jest to wiatrak. To moje radio nie włączyłem. Proszę, wiatrak. Pieski na mnie szczekają. Tak. Proszę mi powiedzieć, jak stary jest ten wiatrak?
47 rok.
Z 47 roku wiatrak.
Jak to zaczął ojciec, a ósmym skończył.
Aha. I to właśnie rozmawiam z synem właściciela.
Tak.
Proszę, proszę coś zrobić, żeby przy ścieżce rowerowej na pięknej tablicy, która tu prowadzi, była odległość.
No.
Bo ja już dwa razy miałem zrezygnować, bo mówię, przejechałem, nie znalazłem.
No.
No dobrze jest...
No bo słabo widać go, wiadomo.
Tak, jego nie widać, a jak by człowiek przeczytał na tej tablicy, że to jest 5 km, to by wiedział, jak daleko go szukać.
No. No, no, tak, no.
A jest piękny.
Bo od tamtego to ile? To 2,5 kilometra, o. Od tamtego asfaltu Hajnówka Kleszczele.
No, tak, tak. Mhm.
W środku chce obejrzeć też?
No. Jasne, jasne. Mogę filmować?
Może no.
No to idziemy oglądać środek. A niech mi pan powie, nie zna...
Z daleka? Sam?
Z daleka, prawie spod Cieszyna, Jastrzębie Zdrój.
A to na południe.
Na południu, na przejściu granicznym z Czechami.
No, no, no. Bo jak Jastrzębie Zdrój, to już zdroje, to tam przeważnie na południe.
Tak, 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 tak. A to taki zdrój, nie zdrój. Kiedyś był i nazwa została, natomiast już tam żadnego uzdrowiska ani sanatorium nie ma.
No. Aha. No ale tam przeważnie to sanatorium.
Tak.
Kiedyś pamiętam, to moja matka była gdzieś tam.
A proszę mi powiedzieć, może przy okazji ubiję z panem interes. Szukam kawałka trawnika, żeby się przespać. Namiot postawić.
No to i może i u mnie stawia, a co mnie tam?
No to super, to już nie będę pedałował, bo za chwilę się zrobi ciemno.
No.
Proszę zobaczyć, jak tu jest pięknie. Są stare urządzenia. Będzie ciemno, ja nie mam tutaj lampy.
To jutro może jak słońce będzie, to może obejrzę z rana.
Tak, ale zobaczcie, jakie tutaj są mechanizmy.
Tak, no to tu jest zagracone, wiadomo, bo tu na dole to jest stolarnia.
No, jak to?
Co trzeba, to się robi, widzi, nawet nie posprzątałem jeszcze.
Tak. Tak.
O, tu tokarnia jest, kiedyś tato kolowrotki o takie robiło.
Spójrzcie, jakie cuda.
No, jeszcze niedokończony nawet.
Jakie cuda tu można znaleźć.
W całości jest to no złożyć trzeba.
Tak, tutaj się jakaś noga robi do czegoś prawdopodobnie.
No.
A to jest kołowrotek niedokończony, jak mówi pan.
Tak. Prawie, prawie, o wszystko jest, bo i kolo jest, i te szpulki, wiadomo.
Dobrze. Tak, tak. Tu są poszczególne części.
No, to co wrzeciono, to co wiadomo.
Tak. To, z czym się można ukuć i zasnąć na wieki.
Co, że kiedyś... No, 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 no.
No czarujące miejsce.
No.
Ja wam to jeszcze dzisiaj wyślę i pokażę. Skoro pedałowałem specjalnie tu i znalazłem nocleg, czyli już się nie muszę śpieszyć, to pokażę wam to <clears throat> jeszcze dziś.
No, a może tu gdzieś. No, przy wiatraku tu, czy gdzie tam zechce tam.
Mi jest obojętne, tak żeby panu nie przeszkadzać.
Tu jeszcze dwa piętra są. Tu.
O, idziemy na górę.
Tak. Deszczyk popadał, to buty gumowe nałożyłem, a gorąco, że gdzie.
A ja zmokłem.
No.
Ale już przesycham. Mamy trochę więcej światła, pan otworzył drzwi.
No, ja otworzyłem, to lepiej widać.
Spójrzcie, tu jest coś w rodzaju takiego balkonu, tarasu.
Tak, to można tam wchodzić.
Jak będziemy schodzili, to ja wejdę tam. I następne urządzenie.
Tu są walce, to już mąkę można taką zrobić białą, teraźniejszą, nie?
Tak. Mhm.
Bo tu to są żarne, to taką chleb razowy będzie, nie?
Rozumiem. Aha.
A tu to już można zrobić taką mąkę, wiadomo, lepszą, białą, tak.
Tak. Lepszą, taką bardziej lubianą przez współczesnych ludzi, tak?
No. No, no. Nie, no teraz to już chcą razową, no.
To chyba znowu chcą razową. Tak, tak. Kiedy ten wiatrak ostatni raz kręcił się?
Gdzieś 79.
Mhm.
Może, gdzieś tak o.
Czyli już 40, prawie 50 lat sobie stoi.
No. No, tak. No teraz już można uruchomić. Może teraz działać.
Tak?
No, bo skrzydła są, wszystko jest.
Aha.
No. Ono nie uruchamia, no bo nie chce mi się.
No bo rozumiem. Rozumiem.
No.
Czyli jest sprawny.
Tak, sprawny, sprawny teraz.
Czyli co, idziemy wyżej, tak?
Może pan jeszcze. Bo nie było ani skrzydeł, ani podestu tego, nie?
Aha.
Bo wiadomo, tyle lat stał. I potem wszystko, wiadomo, zgniło, popadało. A ja z synem już to już, no, odremontowaliśmy.
Patrzcie. Patrzcie na technologię i technikę, jaka była.
No. I to ojciec robił, to wiadomo, ręcznie wszystko. Każda deseczka, każde to było wycięte pilą tą. Taką moja, twoja, jak to zwał, nie?
Niesamowite. Widzicie skrzydło przez okienko?
Może widać, nie?
Zobaczcie, wszystko zrobione ręcznie z drewna.
No.
I jak pan mówi, wystarczy powiesić skrzydła i nadal działa.
Tak.
Tam oto jest to taka wciągarka do zboża wciągania, nie?
Tak.
To tam klapa się otwiera i się spuszcza linką na dół.
Aha. Dziś nazywalibyśmy to windą. Proszę zobaczyć.
No.
Wciągarka do zboża.
O. A do tej wciągarki to wieniec od koła zamachowego.
Aha.
No i gdzieś wiadomo, czy od czołga, czy od samochodu jakiegoś.
Tak. Aha.
Bo tu jak po wojnie to tato zaczął, wiadomo, zbierać różne części i potem zużył tu do wiatraka.
Tak. Mhm. Jeżeli można, bo ja ten film pokażę na YouTubie i na Facebooku, więc ludzie będą oglądać.
No.
Można znać pana nazwisko? Czy nie?
No to ja wiem.
Dobrze, nie, to nie.
Można.
<laughs> Jak pan chce.
Można i to nie, bo książka tu już wydana jest. Jedna pan.
No to jest pan znaną postacią, to można pana pokazywać.
No. No.
To jak się pan nazywa, jeżeli mogę wiedzieć?
No i Wacik Bazyl.
Pan Bazyl i Wacik. Ja się nazywam Robert Łyczak. Miło mi pana poznać. To idziemy na dół, jeszcze chciałbym na ten taras wejść i zobaczyć, jak...
No, zaraz schodzimy już.
Tu jest bardzo stromo, ja muszę uważać, bo ja mam...
No pomału, bo widzę i nogę coś tam.
No niestety, to już panu poopowiadam, jak skończymy filmować.
No. To może jadąc tak, czy...
Nie, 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 nie. To tak od zawsze i na zawsze już.
A, to to. Bo ja to sobie kręgosłup załatwiłem tak, że ledwo chodzę już. Dla mnie to wie pan co? Jak posiedzę i potem wstanę, zacznę iść, to mi normalnie w nogach o tu o tak o coś tam kręci.
Tak? Oho.
Czy mrówki, tak jak prądy jakieś, nie wiem. I normalnie nie daje iść nawet. Muszę postać albo tak się o. I poszorować nogi o. I wtedy przejdzie trochę i dalej znowu.
I wtedy przejdzie. Coś z kręgosłupem albo krążeniem.
No z kręgosłupem.
Spójrzcie, jesteśmy na takim podejście. Na wysokości jakichś 4 metrów może. Tu jest skrzydło. Ja sobie obejdę dookoła.
No idzie, idzie pan. Śmiało. No tylko wiadomo, deszcz popadał, to trochę ślisko.
Trochę mokro, ale ważne, że deski są solidne jeszcze.
Nie no, jeszcze solidnie, ale zaraz za parę lat to znowu trzeba zmienić. Bo tu konstrukcja, nie?
Tak, no na pewno.
I to dębowe jest. To dębowe.
No.
A to sosny.
Mhm.
Ale
Tu jest daszek nad tym budynkiem, w którym wchodziliśmy.
no. To za ten daszek to ojciec nawet chyba 2 czy 3 miesiące w więzieniu siedział.
<laughs> Proszę, jaka historia.
Jak wziął plan, nie?
Uh-huh.
Chyba to kiedyś też było po wojnie już plany.
Tak.
To tylko wiatrak. A on dobudował te o 2 metry, czy 3, nie?
Aha. Mhm.
I za to w więzieniu siedział.
No to za takie, widzicie, ile kosztował ten malutki budyneczek.
No.
3 miesiące więzienia.
Tak. No.
W tamtych czasach więzienie nie było przyjemnym miejscem.
Nie teraz, że lepiej hodują jak ludzie lepiej.
No może lepiej nie, ale nie jest tak jak...
Ja wiem, bo tu u nas w Hajnówce jest więzienie, nie?
Mhm, mhm,
To tam jeden pan zabierał zlewki te, nie?
mhm.
No to i szyneczki i wszystko.
Ja mówię, że lepiej karmią więźniów jak ty. A ile dzieci głoduje, nie?
Idziemy dalej. I obeszliśmy dookoła. No to jeszcze Wam pokażę, jak ładnie słońce zachodzi.
No.
I będziemy kończyć. A ja będę się powoli przygotowywał do noclegu. O! Dzisiaj trochę popadało.
A ile?
Odświeżyło powietrze.
O to tylko, że powietrze świeżyło.
Tak.
Tak.
To na razie tyle. Ja schodzę na dół.
Pociąłem tu truskawki, parę tych jest.
Mhm.
O, to tyle przymokło.
Takie.
O 2 mm, więcej nie.
Dobrze. No kochani, to tyle z wiatraka.